Przygotowanie placu budowy nowego dworca wymagało demontażu torów, rozbiórki budynków i wykonania wykopu długości 500 metrów, szerokości 120 metrów i głębokości 8 metrów. Kolejnym etapem budowy było wykonanie ścian szczelinowych.
Mamy za sobą, można powiedzieć, budowę około połowy ścian, które już nam służą do tego, żeby zacząć wylewać płytę, która stworzy jednocześnie dach i podłogę przyszłego dworca Łódź Fabryczna.
A więc budowa hali peronowej dworca zaczyna się od sufitu, 8 metrów poniżej pierwotnego poziomu gruntu. Plac, na którym wylewana jest płyta stropowa, ma wielkość boiska piłkarskiego.
Po wybudowaniu stropu na tymże poziomie będzie można rozpocząć prace konstrukcyjne na tym poziomie w górę, także pod koniec roku będzie już widać konstrukcje wychodzące poza powierzchnię terenu.
Jednocześnie będą wykonywane prace metodą podstropową, czyli pogłębianie terenu pod przyszły układ torowy. Równolegle rozpoczynają się też prace modernizacyjne na stacji Łódź Widzew.
Mamy za sobą rozbieranie starej stacji. W ciągu kilkunastu dni, może w ciągu kilku tygodni rozpoczniemy konstruowanie pierwszych dwóch peronów i przejścia podziemnego prowadzącego na te perony.
Te prace będą wykonywane przy ciągłym prowadzeniu ruchu kolejowego.